Cześć, witajcie, z tej strony Kapsel16, witam was w kolejnym odcinku serii Ku przygodzie w pokonaniu Smoka Endu. Ja akurat nie wracam sobie właśnie z tej świątyni, w której wykopałem sobie po prostu ten piasek, bo szczerze powiedziawszy nie spodziewałem się tego, że akurat nie ja w tej świątyni byłem. Byłem przekonany, że nie byłem, a się okazało, że byłem. Ojejku, tam w tym miejscu widzę, że jest... Ale chyba tam też, znaczy, bo tak, bo może się okazać, że w tym miejscu również byłem. Dlatego tam nie będę nurkować, tym bardziej, że czasem, bo tam jest na pewno skrzyneczka z jakimiś itemkami, nie wiem czy fajnymi, czy niefajnymi. O, tutaj co to jest? Tu jest na pewno ten taki zombiak. Tu by też mogło być ci, co tak z trójząba tak atakują. Kurczę, trójząb mieć w ogóle tutaj byłoby kozacko. O, tu jest ta ryba, to ja nie chcę z tą rybą mieć nic do czynienia, bo tam nie wiem, czy jak mogliście zauważyć, to troszkę się obawiam tego, żeby tamten, żeby mnie ta ryba akurat nie atakowała. Bo akurat do takiej świątyni muszę się odpowiednio przygotować. To znaczy potrzebuję, aby mieć na pewno, znaczy tak, ja jestem tego zdania, żeby mieć koks jabłko, żeby mieć fajny zenchantowany secik i do tego fajne enchanty na mieczyki. O, tutaj te piranie. Czy mi się tylko wydaje? Być może. Dobra, a tutaj są koralowce. Też się akurat nie obawiałem na streamie, czy tam właśnie na przykład nie jest tak, że jeżeli on, te koralowce, że jak tam po prostu świeci coś, to że to może być, że może być tak po prostu, że tam jest też jakaś taka świątynia i że tam się na przykład jakieś moby takie wodne czają. Ale z tego co słyszałem, to podobno nie. Tylko że te korale tak potrafią po prostu ładnie, że tak świecą. Ja tutaj sobie zapisałem koordynaty, czyli tak Z 940, aha, to teraz X. Minus 740, tylko teraz tak X to... Jeszcze raz. X to jest Z 947, czyli tak. Czyli teraz, dobra, zrobimy tak, Z 947 i teraz tak X to było minus 743, czyli teraz w tym kierunku muszę podążać, żeby odnaleźć swój domek. Czyli troszeczkę daleko popłynąłem tą swoją łódeczką. Także tak, ja tam po prostu popłynę i myślę, że sobie zrobimy po prostu cięcie. Jak tam już po prostu dopłynę, to po prostu wznowię wtedy nagrywanie i będziemy działać. Ok, jesteśmy już w domku. Już tutaj akurat nie dopłynąłem, wszystko ten, musiałem te 3000 kratek zrobić. Ale już jest git i dobra. To, co zawsze lubię sobie po prostu robić, czyli zrobimy sobie taki porządeczek. To znaczy tak, wszystkie jakieś takie piaskowe rzeczy to damy tutaj do tej skrzyneczki. Z mobów właśnie nie znalazłem w ogóle tego pieseła, ale to nic się nie dzieje. Jeżeli chodzi o... A, tutaj ten blok.
Dajmy sobie tutaj te bloczki. Łódeczkę to byśmy sobie schowali. No dobra, dajmy sobie w tym miejscu. Drewienko dajmy tutaj. Tutaj jeden blok kamienia tutaj damy w tym miejscu. Tak, czy coś jeszcze? Węgiel. Węgiel dajmy tutaj. Stejki. O, tutaj w tym miejscu. I dobra, i jeżeli chodzi o dzisiejszy plan na ten odcinek, myślę o tym, żeby zrobić sobie mob grinder. Tylko teraz tak. Muszę się zastanowić, czy ja chcę ten mob grinder w tym miejscu sobie robić, czy ja na przykład chciałbym sobie, nie wiem, po tamtej stronie zrobić, chociaż tu mam przestrzeń zrobioną i w gruncie rzeczy, czy ja nie mam takiego innego planu na to, żeby tutaj coś zrobić, chociaż tak myślałem, że może by jakieś pole też jakieś strzelił, czy coś takie akurat nie, że tylko tak, to jest w sumie pole takiego automatycznego nie zrobiłbym, bo myślałem nad takim polem, w którym mógłbym wykorzystać do tego dwóch NPC-ów, że jeden NPC by mi zbierał plon, a drugi po prostu by od niego odbierał do skrzyneczki i tak by, i miałbym automatyczną faremkę. Tak mi szkoda, że akurat nie ta faremka nie działa, tylko właśnie problem jest taki, że tej faremki nie mógłbym mieć obok, dlatego że wtedy z tymi golemami byłby problem. Żeby one... Znaczy teraz jest problem, bo się zombiaka nie ma i będę musiał tam name taga po prostu dać. Ale w gruncie rzeczy, no jeżeli chciałbym sobie faremkę taką automatyczną, w pełni automatyczną, że nie muszę nic sadzić, to może w wiosce sobie zrobię. Dlatego tak, weźmiemy sobie bloki po prostu potrzebne do stworzenia sobie tego mob grindera. Bo tak, to znaczy ja na pewno będę się posiłkował po prostu jakimś fajnym tutorialem na YouTubie. Trochę sobie wezmę tych bloczków, żeby się nie okazało, że mi potem braknie. I dobrze byłoby też wiaderka z wodą, czyli tak, wiaderka powinny być w tym miejscu, o tak są. No i dobra, pójdziemy sobie napełnić. I w sumie jeszcze dobrze byłoby sobie zrobić na pewno półpłytki. Tak, wiadereczka, czyli tutaj i tutaj, dobra. Wodę sobie zaczerpniemy chociażby stąd. Siup i siup. Dobra, i teraz tak, żeby rozpocząć mob grinder, na pewno trzeba będzie się wywindować górę, tylko ja już nie wiem ile. Ale tak, czy ja nie potrzebuję troszeczkę więcej sobie przestrzeni tutaj zrobić? Mam nadzieję, że akurat nie. Że jakbym sobie tutaj w tym miejscu tak zrobił. Dobra. Ja szybciutko sobie znajdę jakiś taki fajny poradniczek, bo wolę się nie opierać na swojej... Bo wolę po prostu zobaczyć sobie, jak to się robi, bo wtedy nawet jak gość zrobi błąd, to będę przynajmniej wiedział gdzie. A tak jak ja po prostu zrobię błąd, to <laughs> będzie ciężko dociec. Dlatego szybko sobie po prostu sprawdzę Jak zrobić i wtedy po prostu będziemy się widzieć już jak w trakcie, znaczy będziemy się widzieć już jak będę w trakcie po prostu robienia tego mob grindera. W tym momencie możecie zobaczyć przyspieszony proces tworzenia mob grindera. Postanowiłem przyspieszyć z racji, że tak naprawdę nic takich istotnych rzeczy tam nie przekazuję, bardziej się skupiam na budowie, a nie chciałbym was po prostu tym zanudzać, z kolei nie chciałbym robić czegoś takiego na zasadzie ucinania materiału, że powiedzmy nie było tego mob grindera, nagle ciach jest. Chciałbym po prostu, żeby to wszystko było uwidocznione na materiale, ale żeby po prostu nie było to takie zbyt jakieś długie przeciąganie materiału, że ja tutaj patrzę się w telefon, oglądam sobie gościa, jak robi ten mob grinder, chociaż ten mob grinder, szczerze wam powiedziawszy, jak sobie zobaczyłem, jakby w trakcie oglądania po prostu, kiedy zrobiłem sobie te fundamenty, czyli 21 kratek do góry, potem 8 kratek w każdą stronę świata, czyli wschód, zachód, północ, południe, to już potem tak naprawdę wiedziałem, jak mam dalej robić, bo ten mob grinder naprawdę jest bardzo prosty. Nawet rozważałem, czy nie zrobić sobie dwupoziomowego, ale zostałem przy tym jednym poziomowym. Także no, dobrze. Ja już nie przeszkadzam. Chciałbym tylko dorzucić jeszcze kilka słów, ponieważ ja już mówię akurat, bo te dogrywki robię już tak, jak już materiał wiadomo, jest już zrobiony, już jakby w trakcie montażu to wszystko sobie dogrywam i tak dalej, ale już jakby materiał jest nagrany. Zrobiłem sobie kolejny mob grinder, tylko on nie będzie ukazany w tym materiale, dlatego, znaczy, bo mówię o tym specjalnie po to, bo w następnym już materiale, żeby nie było takiego zaskoczonka, że oj co, dwa mob grindery, a był przecież jeden. Bo w samym materiale nie zrobiłem dwóch mob grinderów, zrobiłem jeden mob grinder, tylko tak naprawdę po zakończeniu tego odcinka, w momencie kiedy skleiłem sobie jeden materiał, skleiłem, to śmiesznie akurat nie określiłem to, zmontowałem po prostu materiał i on się zaczął renderować, postanowiłem, że stworzę sobie drugi mob grinder obok i to w sumie właśnie to chciałem akurat nie dodać, także już nie przeszkadzam, zapraszam serdecznie do oglądania. Okej, tak jak mogliście po prostu zobaczyć na tych przybitkach, tak to się prezentuje. Ja tutaj musiałem o jedną kratkę zmniejszyć sobie, z racji, że tutaj, bo po prostu woda, bo tak jakby było na 8 kratek, to po prostu ta woda zamiast po prostu tutaj, żeby się skończyła, to ona się kończyła w tym miejscu. Więc musiałem po prostu zmniejszyć, chociaż tą wodę byśmy może sobie wzięli, bo nie mam nieskończonego źródełka wody. No dobra, możemy na razie wziąć sobie tą wodę. Teraz co mi pozostaje? Mi pozostaje nic, nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu tutaj zrobić sobie ten podłogę w tych czterech miejscach, czyli w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu. Czyli tak, tutaj sobie ładnie pokładziemy sobie cobblestone'a i potem zrobimy sobie ścianki na dwa, wiadomo, bo nie chciałbym, żeby endermany się spełnili, dlatego na dwa będzie. Tutaj ładnie, elegancko sobie zrobimy. Jeżeli chodzi o odległość akuratnie od ziemi do tej kratki, to jest 21. Bo nie wiem, czy akurat nie, bo tak ja jestem akurat jeszcze przed, bo to teraz jak nagrywam, to nie wiem akurat jak to w montażu wyjdzie, czy ja akurat nie będę o tym wspominał w przebitkach, czy nie, chociaż będę się starał to, żeby o tym wspomnieć, ale tak, tam jest 21 21 kratek. Od tego bloku, od którego jest po prostu woda, bo tu jest woda rozlana, jest 21 kratek. Czyli po prostu mob jak będzie spadał w dół, no to po prostu tylko tak, jeszcze w tym miejscu, tylko tak, w tym, znaczy to tak, bo to będzie normalnie ścianka. W tym miejscu będzie, o, ścianeczka na 2. O, tak, tak, nie na 3, tylko na 2. Tak, żeby po prostu mi się niepożądane te stworki, niepożądany stworek się spełnił. O, tam wiedźma jest. W ogóle widziałem akurat taką ciekawostkę, że wiedźma to tak naprawdę jest, że jeżeli NPC by po prostu piorun strzelił, <laughs> tak trochę śmiesznie to brzmi, piorun strzelił NPC, no ale tak, to wtedy ten NPC staje się wiedźmą. To jest akurat, nie wiem, mega dla mnie taka ciekawostka, jak sobie oglądałem, nie wiem jakiego, TGMe chyba to jest ten youtuber, tak się nazywa. Mega ciekawostka, akurat o tym w ogóle nie wiedziałem. A to jest naprawdę interesujące akuratnie. Może gdybym miał ten trójząb, to mógłbym coś takiego zrobić. Ale w sumie po co? Nie wiem po co miałem, nie wiem w jakim celu miałbym mieć wiedźmy, co nie? Chociaż od wiedźm czasem wypadają fajne itemki, jak jakieś miksturki. Chociaż przeważnie to wypadają te butelki po miksturach, ale czasem mi się zdarzy nawet fajna mikstura jakiejś szybkości, albo właśnie, albo trutka. To też jest akurat spoko. Jak chce się na przykład zarazić NPC. Właśnie na tym świecie musimy sobie NPC zarazić. Ale może nie tyle, że jednego, tylko kilku. Ale to jeszcze do tego sobie... Też do tego mamy czas. Teraz mamy mob grinder do zrobienia. Już mamy połowę praktycznie zrobioną. Najprawdopodobniej ta wodę sobie, bo tak, mam wiadereczko, bo tą wodę to my sobie weźmiemy, bo ta woda tak naprawdę to ona powinna w tym miejscu. O, jak widzicie, tutaj jeszcze jedno wiadereczko jak dam. O, i tu ładnie się wszystko zlewa, co nie? Że to wszystko ma wpadać właśnie do tego miejsca. Tak, kolejna, bo tutaj podłoga. Jeszcze dwie podłogi mi zostały i dwie, i taka ścianka jeszcze do zrobienia. Także jestem coraz bliżej skończenia. Zobaczyłem sobie akuratnie ten poradnik i ja postaram się w opisie dać poradnik do tego, gdyby po prostu ktoś był zainteresowany. No chociaż ten mob grinder nie jest jakkolwiek skomplikowany, to jednak jeżeli ktoś po prostu będzie chciał sobie zobaczyć, to nie ma najmniejszego problemu. W opisie filmiku postaram się po prostu dać, a jeżeli po prostu by nie było, to koniecznie napiszcie mi o tym w komentarzu, chociaż raczej o tym powinienem pamiętać. No ale różnie to w sumie może bywać, może akuratnie być tak, że może mi gdzieś to umknąć po prostu, jak będę publikował. Także tak, tutaj jeszcze podłoga poleci.
Okej. Troszkę tego kobla mam, chociaż już niedużo. Ile mam? 3 staki. Dobra. Znaczy, bo tu jeszcze trzeba będzie daszek zrobić i wodę rozlać. Ej, kobel postawiłem niepotrzebnie. A to nic się nie dzieje. Chociaż może... Albo dobra, na razie dobra. Na razie nic nie ten. Tutaj. Tak o. Chociaż można byłoby sobie potem powiększyć ten mob grinder o jeszcze kilka poziomów. W sumie może by to zrobił. Chociaż też to za dużo kobla nie mam. Ale... Znaczy dobra, może najpierw spróbujmy z jednym poziomem. Jak będę chciał, to sobie po prostu później dorobię. Kolejny poziom. Na razie trzeba tutaj to dokończyć. To będzie akurat nie kozacka taka ekspiarka. I to będzie pierwsza taka ekspiarka, która mi na tym świecie wyjdzie, bo tam miałem spawner szkieletów, chciałem sobie zrobić taką ekspiarkę, no to to jest akurat nie średnia. I mam nadzieję, że akurat nie ta ekspiarka będzie lepsza, że nie będę potrzebował żadnego mieczyka, tylko wystarczy mi łapka i po prostu one i moby będą padać jak muchy. I tutaj. I póki co, to ja po prostu na tym daszku, ja dam pochodnie. I na tych pochodniach, znaczy no, czy na tych pochodniach, po prostu na tego kobla z tego względu, żeby się tu mi moby nie spełniły. W sumie mógłbym cały może ten, ale nie mam albo dobra, wiecie co zrobimy? Bo ja za dużo tutaj kobla teraz nie mam, tak zauważyłem. Zróbmy sobie półpłytki. Półpłytki są kozackie, bo wystarczy, bo dużo ich jest. To sobie pozwolimy na półpłytki. Taka troszkę, <laughs> tak po taniości, tak troszkę januszowo, ale tak. Bo nie wziąłem sobie za dużo tego kobla. To nie jest, że nie mam tego kobla, chociaż tak naprawdę mam tylko jedną podwójną skrzynkę kamienia, to nie jest dużo. Bo można powiedzieć, że tak mało w sumie kopię na tym swoim świecie. To trzeba będzie troszkę zmienić, bo też pasuje mi troszeczkę więcej diamentów pokopać. Poziom troszeczkę wbić, żeby sobie poenchantować. Więc będę potrzebował po prostu, żeby pójść do tej swojej opuszczonej... Też w ogóle w tej swojej opuszczonej kopalni znalazłem kolejną opuszczoną kopalnię, tam trzeba będzie też po prostu te wszystkie surowce pozbierać. Będę musiał sobie kolejną skrzynkę założyć na surowce, bo już mi brakuje miejsca w tej mojej skrzyneczce. Ale to może sobie zrobię drugi poziom magazynu. Tak teraz się zastanawiam. To będzie akurat niedobre. Tutaj elegancko. I tutaj Nie wiem, czy tak, półpłytki wystarczy mi na to, żeby po prostu, żeby to wypełnić ten cały dach, tylko problem będzie taki, żeby mi się tutaj na górze nic takiego niepożądanego spełniło. Bo sobie nie wziąłem za dużo tego kobla, troszeczkę mogłem więcej. O, a już nie ma, okej, nie mam już. Dobra, trzeba będzie po prostu skoczyć. Weźmiemy sobie tego craftinga. Siup. I zrobimy tak. Pach, pach. I się potem podbudujemy na górę. Szybko podskoczę po tego kobla. Dobra, teraz powinno mi na spokojnie starczyć tego kamienia. Kamienia powinno starczyć. No, w sumie ten jeden poziom tak trochę śmiesznie tak ten, ale dobra, na razie tylko ten jeden poziom. Tam zobaczymy co jak. Już tu jest, no faktycznie woda się przyda. I budujemy się na górę. Potem trzeba będzie obramówkę sobie zrobić, ale to dobra, wszystko na spokojnie. Dokończmy ten dach. Tak, czyli tutaj. O, dobra. I tutaj zrobimy sobie półpłytki. Siup, siup i siup. Dobra, i teraz tak, tu ładnie wypełnimy. Jak zaczęliśmy półpłytkami, to trzeba skończyć. Właśnie tak. Znaczy, no zrobimy z półpłytek takie pełne bloki, więc tutaj akurat nie wykopię tutaj tego kilofem, bo i tak będzie trzeba, żeby to zrobić. O. Dobra. Mhm. Tutaj. To jest takie trochę nudne, ale jak to się zrobi, mówię, jeżeli to będzie działać wszystko, to to kozacko. Dobra. To znaczy tak, po co, bo właśnie mówiłem, żeby nie burzyć, bo i tak tutaj będzie o ten jeden blok. Oj, to nie to chcę. Już skończyły się? Nie, nie skończyły się półpłytki. I tu można normalnie, co nie? Tak, można normalnie. Tak się chciałem upewnić, nie wiem czemu, ale tak. I tu w sumie po bokach tak samo. Ale tu już może bym poleciał normalnie koblem.
Kurde, aż korci zrobić taki kilkupoziomowy. Może by się zrobił, bo tak jeden poziom, to co mi z niego? A tak to by więcej... No dobra, no ale najpierw zróbmy tak, żeby tutaj ładnie wszystko wyrównać. Chociaż jak będzie na większym poziomie, to te moby będą padać, to wtedy temu nawet nie uderzę moba, tylko one już będą padać, samo expo będzie wylatywało. I nie wiem, czy to będzie akurat niedobre, bo może tak to ujmę, ubicie po prostu zombiego, jak już ma mało życia, to się dostanie więcej expo niż za tego zombiego, który sam po prostu padnie z wysokości. Tak logicznie myśląc, bo tak mi się przynajmniej wydaje. Chciałbym się akurat nie w tej kwestii mylić, co nie? Że jeżeli... Że expo się tyle samo dostaje, czy jak zombiak sam padnie, czy jak my mu pomożemy paść. <laughs> Bo fajnie, bo, znaczy no zobaczymy, jak się akuratnie ten mob grinder będzie spisywać. Jak będzie się dobrze spisywać, to na pewno fajnie byłoby sobie powiększyć, bo poziom niewątpliwie jest mi potrzebny. Elegancko, patrzcie, proszę Państwa, tu jedną kratkę sobie zostawiam. I tutaj poświetlamy sobie. Dobra. A raczej tu żadna godzina taka nie powinna się zrespić, ale to wiecie, jak to jest. I okej, i teraz bardzo ważne. Tutaj woda i tutaj tak samo. Wejdziemy sobie tutaj. To znaczy może na tamtą stronę dobrze byłoby pójść. Tutaj i tutaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, to jednak tak trzeba zrobić. Szyk, szyk, szyk. Ok. I tutaj ładnie. Zaczerpnąć wody.
I teraz tutaj tak samo. Zapomniałem jednego wiaderka wody. Kurczę pieczone. Dwa wiaderka na wszelki wypadek sobie wezmę. I teraz tak. Tu pochodnie weźmiemy. Tu też pochodnie weźmiemy. Tutaj też to pochodnie, tylko teraz tak. Tu kamień, tu kamień. Tu sobie weźmiemy. Tu wodę. Tu sobie ładnie zabudujemy, to zaraz pozbędziemy się tego. No i dobra, i mob grinder jest w 90% zrobiony. Mówię, że w 90% dlatego, że tutaj teraz trzeba będzie zrobić... Te pająki będą szły na górę? Nie. Teraz trzeba będzie po prostu zrobić tutaj taki, że tak to ujmę, tunelik w dół. Tutaj. Może jak mi teraz będą akurat nie spadać. A może nie. Postaramy się to w miarę szybko zrobić. Pach, para, pach, pach. Pach. Okej. Mhm. Ojejku, nie, nie. Ajajaj. Głupi pająk. Muszę się teraz wywindować w górę. Okej. Dobra. Jestem, dobra. Pająki są strasznie głupie. No a co zrobisz? Takie już są te pająki. 4.
To znaczy, to chyba byłoby dobrze coś takiego, o. Dobra, i teraz tak, w tym miejscu pochodnie, to jest bardzo ważne, żeby pooświetlać. I w sumie dobrze by było, coś troszeczkę windujemy w górę. Dobra, do góry, do góry. Musimy, bo tak chcę, żeby ładnie to było oświetlone w nocy. Czyli o właśnie, coś takiego. Żeby co ileś kratek była pochodnia. Będzie może nieregularnie, ale właśnie trochę tak o to ma chodzić. Tutaj tak, ej, tak i tak. Nie, okej. Co dwie kratki. Czyli jednak nie, że nieregularnie, tylko będzie co dwie kratki. Pach, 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 pach. Raz, dwa, tyk. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, tyk. Raz, dwa, trzy. No i na razie póki co nie słyszę ani nie widzę, żeby jakiekolwiek moby się tutaj spełniły, ale myślę, mam nadzieję, że to tylko kwestia czasu. Dobra, i na razie póki co nie widzę, żeby to działało. Ale trzeba chyba dać temu troszeczkę więcej czasu, bo dopiero co to powstało. Tam woda jest wszędzie rozlana, tak jak ma być. Także tak, tak się prezentuje mob grinder. Ojejku, tutaj już <laughs> creepery lecą. Się obawiam, że coś tam nie działa, coś nie styka, coś nie ten, ale jak widać wszystko działa tak jak należy. I co najważniejsze, jak weźmiemy sobie łapeczkę, no dwa razy łapeczką i mamy. Elegancko, mi się to mega podoba, że nie trzeba po prostu mieczyku marnować. Patrzcie, co się stało. Creeper się zespałnił na drzewie. To jest niesamowite. Nigdy, nigdy jeszcze nie zdarzyło mi się, żebym zobaczył creepera tako, żeby się zespałnił na drzewku takim.
Tak, także Mob Grinder jak najbardziej na plus. Działa wszystko tak jak należy. No i myślę, że musiał, chyba żeby, jeżeli chciałbym sobie po prostu poziom wbić, to musiałbym przede wszystkim sobie tak dużo awczyć, to znaczy musiałbym stać w jednym miejscu, nie wiem, powiedzmy jakbym sobie chciał zrobić herbatę czy coś, to mógłbym sobie po prostu pójść zrobić herbatę, kawę czy cokolwiek i tutaj bym po prostu awczył i te wszystkie moby musiałyby się mi zespałnić. Znaczy zespałnić, w sensie, bo one się spałnią cały czas, tylko po prostu musiałyby to wpaść i potem tylko ciach, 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 ciach i expo fajnie się ładnie wbija. Dobrze, ja myślę, że to byłoby na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mnóstwo jakichś takich przebitek, mnóstwo może przyspieszeń, ale to tylko dlatego, że tak naprawdę ja skupiłem się po prostu na budowaniu, nic takiego nie mówiłem. A myślę, że to jest, znaczy no, dzisiejszy, no jakby dzisiejszy odcinek został poświęcony temu oto mob grinderowi, który naprawdę kozacko wygląda. I najlepsze jest w tym wszystkim to, że to nie jest skomplikowana jakaś tam budowla, nie wiadomo co, to jest naprawdę prościutki mob grinder, a daje naprawdę dużo takiej korzyści. No jakby dużym plusem jest to, że łatwo wbić poziom dzięki niemu. To sobie tak ładnie też tak oświetliłem co dwie kratki pochodnie, także równomiernie światło będzie się rozprowadzało, ale też wiadomo, tutaj też będę musiał światło porozprowadzać, ale to już się zajmę akuratnie poza odcinkami. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku już jutro. Nie wiem o której godzinie, to akurat nie ja potem będę decydował o której godzinie, bo teraz nie mam pewności, bo jestem w trakcie nagrywania, więc nie wiem jeszcze, ale już wy będziecie akurat nie wiedzieć, o której to godzinie regularnie będą publikacje, także jutro znowu będzie odcinek z serii Ku przygodzie w pokonaniu Smoka Endu. Cześć!